Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj mam dla Was propozycję pięciu najciekawszych, oczywiście moim zdaniem, chłodzeń na procesor do dwustu złotych. Rzecz jasna, wszystkie te chłodzenia, które zobaczycie, były przeze mnie testowane, także będę mógł się na ich temat wypowiedzieć. Zaczniemy od najtańszego zestawki Silentium P C Fera trzy V dwa. Cena sto piętnaście złotych, kompatybilność z każdą praktycznie podstawką dostępną na rynku, włączając to Intela L G A dwa tysiące jedenaście V trzy. Rzecz jasna, nie proponuję kupować takiego chłodzenia do podkręcania procesorów sześciu, ośmiu czy też dziesięciordzeniowych. Natomiast tutaj spokojnie Fera trzy poradzi sobie z umiarkowanym O C procesorów tak zwanych mainstreamowych, bez najmniejszego problemu. Również jeżeli chodzi o kulturę pracy, bardzo przyzwoita. Co bardzo ważne, chłodzenie nie jest wysokie, także zmieści Wam się do każdej praktycznie obudowy Midi Tower. Również nie ma problemu z kolizją z pierwszymi bankami pamięci, znaczy w ogóle z bankami pamięci. Także nie jesteście tutaj w żaden sposób limitowani i również nie ma problemu z kompatybilnością z pierwszym slotem P C I Express. Druga edycja Fery trzy doczekała się nakładek czarnych, nakładek na rurki cieplne, które nie są jak widać niklowane. Także estetycznie to będzie wyglądało. Sam montaż chłodzenia bardzo prosty, każdy sobie z tym poradzi. Także za sto piętnaście złotych moim zdaniem jest to naprawdę bardzo ciekawy wybór. Kolejna propozycja również od Silentium P C, Fortis trzy V dwa, cena sto czterdzieści dziewięć złotych. Moim zdaniem najlepszy stosunek ceny do wydajności. Chłodzenie kompatybilne z każdą podstawką dostępną na rynku. Poradzi sobie spokojnie z O C procesora. Mówimy tutaj nawet o procesorach i siedem sześć siedemset K. Wiadoma sprawa, wszystko zależy od tego, jakich napięć, jakich oczywiście taktowań będziecie używali. Również mamy zaślepki czarne na rurkach cieplnych, estetycznie będzie to wyglądało. I co bardzo ważne, chłodzenie nie koliduje z bankami pamięci, mimo dość sporych rozmiarów, i również nie koliduje z pierwszym slotem P C I Express. Wysokość niecałe sto sześćdziesiąt milimetrów, także spokojnie zmieści Wam się do każdej praktycznie obudowy MIDI Tower. Montaż bardzo prosty, każdy sobie z tym poradzi, bardzo podobny jak w przypadku Fery trzy. Moim zdaniem, jak mówię, jest to jedna z lepszych, o ile nie najlepsza propozycja w tym przedziale cenowym. Kolejna propozycja to Raijintek Ereboss, cena sto siedemdziesiąt złotych, kompatybilny z każdą praktycznie dostępną podstawką na rynku, również chłodzenie, które nadaje się jak najbardziej do podkręcania procesora. W komplecie mamy niskoprofilowy wentylator, który niestety nie należy do najcichszych, także chłodzenie potrafi dać się we znaki. Maksymalną wartość, jaką widziałem na decybelomierzu podczas testów, to ponad czterdzieści dwa decybele. I mimo to, że jest to wentylator niskoprofilowy, niestety koliduje on z pierwszym bankiem pamięci, także tutaj macie możliwość instalacji pamięci tylko i wyłącznie o wysokości do dwudziestu siedmiu milimetrów. Sam montaż bardzo prosty, nie ma również problemu z kompatybilnością z pierwszym slotem P C I Express. Natomiast jeżeli chodzi o wysokość chłodzenia, to jest prawie sto siedemdziesiąt milimetrów, także uważajcie i sprawdźcie, czy zmieści Wam się ono do Waszej obudowy.
Kolejne chłodzenie Thermalright Macho sto dwadzieścia rewizja A, niedawno recenzowane u mnie na kanale, również kompatybilne z każdą podstawką dostępną na rynku. Bardzo przyzwoita jakość wykonania, mamy tutaj niklowane rurki, jak i również niklowaną podstawę, za co leci plus. Jak widać, budowa chłodzenia jest asymetryczna, budowa wieży jest asymetryczna, tak aby nie było problemu z bankami pamięci. Natomiast mimo to będzie tutaj zasłonięty pierwszy bank pamięci i jesteście limitowani do wysokości trzydzieści osiem milimetrów. Bardzo łatwy montaż, solidny zresztą, także tutaj nie ma z tym problemu. Góra wykończona jest na czarno, rurki, jak powiedziałem wcześniej, są niklowane, także całkiem przyzwoicie to wygląda. Bardzo fajna kultura pracy, chłodzenie nie powinno dać Wam się we znaki, nawet po overclockingu procesora. Nie ma problemu z pierwszym slotem P C I Express, także tutaj możecie montować karty spokojnie nawet z backplate'em na płycie głównej i wysokość chłodzenia również umożliwi Wam jego montaż w większości praktycznie obudów Midi Tower bez najmniejszego problemu, bo jest to mniej niż sto sześćdziesiąt milimetrów. I ostatnie chłodzenie w zestawieniu, Silent P C Grandis dwa, cena sto siedemdziesiąt dziewięć złotych, tak samo jak w przypadku poprzednich chłodzeń, kompatybilność z każdą podstawką dostępną na rynku. Chłodzenie dwuwieżowe, także dość potężnych rozmiarów, w komplecie dwa wentylatory sto czterdzieści sto dwadzieścia milimetrów Sigma Pro. Chłodzenie naprawdę ciche, także nie da się ono Wam we znaki, co bardzo ważne, wydajne, także spokojnie możecie instalować je nawet na procesory na podstawkach dwa tysiące jedenaście czy też dwa tysiące jedenaście V trzy. Podstawa jest miedziana, także jak wiadomo miedź lepiej odbiera ciepło. Góra bardzo estetycznie zakończona, również mamy plastikowe nakładki na rurki cieplne, za co leci plus. Jeżeli chodzi o kompatybilność z elementami na płycie głównej, to chłodzenie zasłania banki pamięci. Jesteście limitowani do wysokości radiatorów na pamięciach do trzydziestu ośmiu milimetrów, także tragedii nie ma. Natomiast chłodzenie nie koliduje z pierwszym slotem P C I Express, także możecie spokojnie tam instalować karty nawet z backplate'em. Co bardzo ważne, mimo potężnych rozmiarów chłodzenie nie jest wysokie, mierzy sto pięćdziesiąt dziewięć milimetrów, także spokojnie zmieści Wam się do każdej praktycznie obudowy Midi Tower. Montaż bardzo prosty, wręcz intuicyjny, w komplecie również dobrej jakości pasta termoprzewodząca P T dwa, tak samo jak to miało miejsce w przypadku Fortisa trzy i Fery trzy, także pasty nie musicie zmieniać absolutnie. I tyle chyba, jeżeli chodzi o dzisiejsze zestawienie chłodzeń do dwustu złotych. Linki do nich znajdziecie w opisie tego filmiku. Również znajdziecie linka do sklepu G dwa A, gdzie można kupić chociażby gry. I teraz ten kod, który zobaczycie tutaj na ekranie, umożliwia Wam zniżkę trzyprocentową, także jeżeli jesteście zainteresowani, zapraszam. Bardzo Wam dziękuję za uwagę. Trzymajcie się. Hej. Zapraszam do mojego sklepu komputerowego blackwhite kropka t v.